Tajemny akord kiedyś brzmiał, Pan cieszył się, gdy Dawid grał, ale muzyki dziś tak nikt nie czuje. Kwarta i kwinta, tak to szło, raz wyżej w dur, raz niżej w moll. Ale kto chce nauczyć się grać na akordeonie akordami, tak żeby swoją ulubioną każdą piosenkę zagrać w podobny sposób? Zapraszam Cię na szkolenie online, które poprowadzę już w ten czwartek o 19:00. Pokażę Ci, jak zmieniać akordy najbliższą drogą na przykładzie utworu Hallelujah Leonarda Cohena, pomimo tego, że szkolenie jest absolutnie bezpłatne. Każdy też otrzyma do pobrania taką notatkę ze szkolenia w PDF. Kliknij przycisk zapisz się lub wejdź na akademiamuzykanta.pl/live i tam zostaw swojego poprawnie wpisanego maila. Także jeżeli masz ochotę, masz czas w czwartek o 19:00. Zapraszam.